Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy na wykopkach. Teren bardzo ciężki, bo pole, że tak powiem, orne, ale myślę, że damy radę, tak więc do zobaczenia przy pierwszym sygnale. Mamy pierwszy sygnał, zaraz się okaże, co to. Standardowo. Kawałek puszki. Mamy kolejny sygnał. Co my tu mamy? Łączę się po wyczyszczeniu. No i mamy medalik, szkaplerzyk. Trochę w kiepskim stanie, ale po wyczyszczeniu powinien być ok. Widzimy się przy następnym sygnale. No i mamy kolejny dołek. Zaraz się okaże, co znaleźliśmy. Mamy monetkę. Zaraz zobaczymy jaką. 20 groszy z PRL-u. Rocznik 73, tak więc pozdrawiamy rocznik 73. No i kolejny sygnał. Zaraz się okaże, co my tu mamy.
Co mamy? Kawałek kapsla z Polmosu pewnie. Po wódce. Znów mamy sygnał. Co my tu mamy? Kawałek zawiasu. Nic szczególnego. No i można powiedzieć, że mamy fant na oko. Jakaś monetka, zaraz zobaczymy, co to. Widać, że to jest fening chyba. Tak, jeden fenolek. Jeden reichspfennig. No i kolejny fancik, tym razem dupka od łuski. Rozerwana łuska. Spłonka zbita. Prawdopodobnie z pepeszy. Mamy kolejny dołek, zaraz się okaże, co kryje. Zobaczmy. Nie tutaj. Tutaj mamy tą bryłkę. Zaraz zobaczymy, co tam się kryje. O kurde. No nie. Czy to jest to, co ja myślę? Ja pierniczę, orzełek. Z koroną. WZ-19, polski. Zaraz go szybko oczyścimy. Coś niesamowitego. Mój pierwszy orzełek znaleziony. Piękny. Może gdzieś będzie reszta. Tak. Zaraz, zaraz szukamy dalej.
No i kolejny sygnał. Tym razem mamy naparstek. Kurczę, nie wziąłem szczoteczki ze sobą. Następny raz będę musiał wziąć, ładnie oczyścić. Naparsteczek. No a teraz mamy takie oto cudo. Jakaś redukcja z traktora. Z jednej strony mamy gwint łamany, z drugiej strony gwint, pewnie jakaś część ciągnika. No i niestety padła mi bateria w wykrywaczu, tak więc na dziś koniec poszukiwań. A wyłapcie jeszcze krótkie wstawki z okolic moich poszukiwań. Tak wygląda podsumowanie dzisiejszego dnia. To jest mega traf. Mój pierwszy orzełek w życiu. Niestety nie cały, padły baterie w wykrywaczu, ale wrócimy tam na to miejsce na pewno. Po oczyszczeniu piękny stan, jeszcze patynę widać. Poza tym to tak. Naparstek ma ze zdobieniami. 20 groszy z PRL-u. Szkaplerzyk, medalik. No i jeden Reichspfennig z cesarstwa. Tak więc do następnego. Na razie, cześć.